Czy w tunelu poszukiwań kandydata na prezydenta Prawa i Sprawiedliwości pojawia się jakieś światełko?
Oczywiście.
I jak ono wygląda? I ile tych światełek jest dzisiaj?
Nie no, światełek, znaczy mówi pan o kandydatach na kandydatów, rozumiem.
Tak.
No bardzo niewielkie grono, tak jak to zresztą komunikujemy od dłuższego czasu, że obraz, ale jakież są sprzeczne?
Nie, ale te komunikaty są sprzeczne, panie, panie pośle.
No,
No wczoraj na przykład wyszedł Ryszard Terlecki i powiedział, że jest dwóch kandydatów. Czarnek, Nawrocki i żadnego więcej. Rzeczywiście jest dwóch?
czy to jest przedwczesna wypowiedź? I nie wykluczam, że być może za chwilę tak się rzeczywiście stanie, że, że, że będzie tylko tych dwóch kandydatów, ale na dzisiaj, na dzisiaj tych kandydatów jest więcej niż dwóch, mogę powiedzieć od trzech do czterech.
No ale dzisiaj jest ilu na stole?
A, a de facto jeśli chodzi o ten przedmiot badań już ostatecznych, tych takich bardzo szczegółowych, to dotyczyło czterech kandydatów.
Czterech, czyli tak, mamy y, Karola Nawrockiego, prezesa Instytutu Pamięci Narodowej, mamy Przemysława Czarnka, byłego ministra edukacji, mamy Tobiasza Bocheńskiego, europosła, byłego kandydata na prezydenta Warszawy, a ten czwarty to?
To, panie redaktorze, ja w przeciwieństwie do różnych moich kolegów nie będę rzucał tak tych nazwisk, prawda, w, na, na arenę.
To ja rzucę, a pan nie zaprzeczy. Mariusz Błaszczak.
Na, na arenę ja nie zaprzeczę żadnemu z tych, z tych nazwisk. Kiedyś była taka formuła, nie zaprzeczam i nie potwierdzam, nie należy z tego wyciągać żadnych wniosków, ale to już żartuję.
No ale gdybym powiedział Jacek Sasin.
Nie, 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 no to, to mogę, <laughs> to tu mogę zdecydowanie zaprzeczyć, to mogę zdecydowanie zaprzeczyć, ale dobrze, nie, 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 <laughs> w żadnym wypadku, w żadnym wypadku nie należy tego ze sobą wiązać.
Nie, to nie. A, a to zaprzeczy. Chociaż zmienia pan wygląd, to mogło sugerować pańską, pańską chęć startu w wyborach prezydenckich też.
Chodzi raczej chyba o lepsze samopoczucie. Na pewno o to chodzi. Natomiast tak, to są te cztery nazwiska, no nie ma co, co ukrywać, bo przecież to jest informacja, która w mediach jest obecna od dłuższego czasu i my tego nie, nie mamy powodu, żeby ukrywać. To są dobre kandydatury, cztery dobre kandydatury, to musimy wybrać jednego.
No da, ta, tak, ale, ale ostatnie badania, słyszę, były, dotyczyły trzech kandydatów. Znaczy Błaszczaka już w tych badaniach nie było. Był Bocheński, który wyszedł na zbyt mało wyrazistego.
Nie, nie.
Był Nawrocki, który, który wyszedł, wypadł nieźle, aczkolwiek ludzie go mało znają. Wypadł Czarnek, który, był też Czarnek, który wypadł nie najgorzej, aczkolwiek kompletnie nie ma zdolności poszerzania elektoratu na lewo.
Panie redaktorze, jestem pod wrażeniem pana głębokiej wiedzy na temat zawartości wyników tych badań. Natomiast ja, ja, nie potwierdzam, ja nie potwierdzam tej diagnozy, którą pan tutaj przedstawił.
Ale pan, rozumiem, je widział lepiej niż ja.
Natomiast badania dotyczyły czterech osób. Dotyczyły też Mariusza Błaszczaka, w tą grupę rzeczywiście czterech, czterech kandydatów.
I jak on wypada?
Każdy z kandydatów wypada dobrze. I mogę powiedzieć znacznie lepiej niż w badaniach wypadał dziesięć lat temu Andrzej Duda. Wtedy rzeczywiście ten dystans do nadrobienia był znacznie większy, a pomimo to się <clears throat> udało. Dzisiaj te różnice są znacznie mniejsze.
Ale ma pan dzisiaj takie przekonanie, że to jest ta czwórka i już nikt więcej do gry nie wejdzie? Czy może być tak, że któregoś dnia prezes powie, słuchajcie, a jeszcze mamy Mateusza Morawieckiego, albo jeszcze mamy Nie wiem, mnie na przykład. No wobec czego zastanówmy się, a może jeszcze jakieś niestandardowe rozwiązanie.
Z tego, co <clears throat> mogę powiedzieć z rozmów z panem prezesem Jarosławem Kaczyńskim, raczej swoją kandydaturę wyklucza. Natomiast, natomiast nie sądzę, aby...
A Mateusza Morawieckiego?
Nie jesteśmy już na etapie, o może powiem tak, nie jesteśmy już na etapie, żeby do, dokładać nowe kandydatury. Poświęciliśmy dużo czasu, dużo wysiłku na badania, na dyskusje, bo badania są tylko czymś wyjściowym do dyskusji. Oczywiście ta decyzja w, musi być decyzją, która będzie przemyślana i przedyskutowana w gremiach kierowniczych Prawa i Sprawiedliwości i taką, takie dyskusje się bardzo intensywnie odbywają w każdego dnia praktycznie.
Słucham, rozmawiam, dostaję informacje. Wy się potwornie biedzicie z tą decyzją. Znaczy, to jest to tak twardy orzech do zgryzienia dla was, że, że, że ja nie wiem, czy wy zdążycie do wyborów prezydenckich.
Nie, nie. Zdążymy spokojnie, jeśli pan nie martwi, panie redaktorze. Znaczy brzemię od po pierwsze, dwie, dwie okoliczności. Znaczy, po pierwsze mamy do czynienia z czwórką naprawdę bardzo dobrych kandydatów. Jak się wybiera z czterech dobrych, każdy z nich oczywiście ma jedne cechy e, bardziej rozbudowane, troszkę drugie e, trochę mniej. No jak się wybiera spośród czterech dobrych kandydatów, to wybór rzeczywiście nie jest łatwy. No to jest oczywiste. Jakbyśmy mieli tak, jest jeden oczywisty kandydat i trzech, że tak powiem, gdzieś daleko w tyle, to wtedy wybór był łatwiejszy. I druga sprawa, no my jednak czujemy też ogromne brzemię odpowiedzialności. No, od tych wyborów będzie zależało naprawdę bardzo wiele. Nie tylko los naszej formacji być może, ale przede wszystkim los Polski, bo oddanie, i mam, mówię o tym z głębokim przekonaniem, oddaniem pełni władzy w Polsce ludziom koalicji trzynastego grudnia to będzie dla Polski bardzo czarny, niebezpieczny scenariusz i dlatego czując tą odpowiedzialność, z taką rozwagą podchodzimy do tej decyzji.
No ale Polska jakoś przeszła przez osiem lat rządów jednej partii, jednego i prezydenta z tej partii. Jakoś poobijana, bo poobijana, ale wyszła. Ale to...
Ale, ale panie redaktorze, wtedy było bardzo wiele bezpieczników, bo rozumiem, że mówi pan o czasach rządów Prawa i Sprawiedliwości.
No, które żeście gasili, gasiliście te bezpieczniki jak mogliście, albo przejmowaliście te bezpieczniki.
No nie, nie, nie. Bardzo, to tu, tu, tu byłbym gotów podjąć z panem naprawdę bardzo dogłębną dyskusję, natomiast były te bezpieczniki, których dzisiaj nie ma. Dzisiaj te bezpieczniki zostały wykręcone i naprawdę tam w tej władzy, jeśli nie będzie prezydenta, który będzie mógł jeszcze zapędy tej władzy w stronę autorytaryzmu hamować, to naprawdę będzie bardzo źle z Polską.
Panie pośle, ale błagam, jakim bezpiecznikiem, jakim bezpiecznikiem w latach o, o, od dwa tysiące szesnastego był na przykład Trybunał Konstytucyjny, który żeście, któreście przejęli i w dodatku ludźmi, którzy byli wam absolutnie posłuszni, z wyjątkiem jednego.
Panie redaktorze, panie redaktorze, bezpiecznikiem, nawet, nawet jeśli przyjąć, a nie jest to prawda, pra, prawdziwość pana twierdzeń, to by tymi bezpiecznikami było chociażby to, że istniały media, które w, były w dużej mierze nieprzychylne, nieprzychylne władzy.
Dzisiaj nie istnieją? Dzisiaj nie istnieją?
Dzisiaj istnieją głównie media przychylne władzy. Oczywiście składam ukłon przed telewizją Republika czy przed telewizją w Polsce T V, które tą władzę próbują rozliczać.
No i czy, czyli są takie media.
Reszta mediów raczej, raczej tego nie robi, ale to jednak jest ogromna dysproporcja.
Panie, panie, panie pośle, to tutaj
Samorządy, które były zdominowane przez opozycję ówczesną, no ale no mogliśmy, ale, ale, no mogliśmy, ale, ale, ale tak, no ale, ale pokazuję panu, że nasza władza była mocno ograniczona, a ta władza dzisiaj chce być nieograniczona niczym.
no mogliście wygrać też wybory samorządowe. No jakoś wam się nie udaje. No. Panie pośle, to tutaj to moglibyśmy tutaj długi protokół rozbieżności, wracając do, wracając do tego kandydata, bo jedno też mnie zastanawia.
No to prawda.
A dlaczego wy Andrzeja Dudy nie pytacie o zdanie?
Ale panie doktorze, dlaczego pan uważa? Różnego rodzaju rozmowy e,
No bo jest urzędującym prezydentem, ma z polityków obozu Prawa i Sprawiedliwości dzisiaj najlepsze sondaże, a jego w ogóle nie ma w tych rozważaniach.
bardzo, bardzo...
No wie pan, częstym obyczajem jednak światowym jest to, że prezydent urzędujący, który wywodzi się z jakiegoś obozu, no ma jednak silny głos współsprawczy czy wręcz decydujący w tym, kto ma być jego następcą.
Panie, panie, panie redaktorze, ja nie będę na pewno opowiadał tutaj o różnego rodzaju rozmowach, kontaktach, które jestem, no ale, ale no, pan mówi, że pan wie, no ja nie chcę tutaj o tym, o tym mówić, natomiast na pewno bardzo nam zależy na tym, aby pan prezydent Andrzej Duda wspierał naszego kandydata w wyborach i będziemy na pewno z panem prezydentem o tym rozmawiać.
Nie, ale tych kontaktów nie ma. No pan to wie i ja to wiem, no. No ale jak on ma wspierać, jak on ma wspierać, jak on nie uczestniczy w ogóle w procesie decyzyjnym?
To jest dla nas oczywiste.
Myśli, myśli pan, że mu dacie gotowego kandydata i on będzie go, musi go wspierać?
No ale jak, ale jak pan sobie, ale, ale, ale jak pan sobie to, panie redaktorze, wybiera, że prezydent Andrzej Duda będzie przyjeżdżał na Nowogrodzką, na narady e, ścisłego kierownictwa Prawa i Sprawiedliwości, uczestniczył w nich? No, no przecież to jest absurd. No przecież e, dopiero by się działo, gdyby tak się rzeczywiście wydarzyło, prawda?
Nie, ale wyobrażam sobie, że na przykład... Nie no, prezydenta na Nowogrodzkiej to sobie nie wyobrażam i na pewno nie byłby to dobry standard, ale na przykład wyobrażam sobie, że taki no, stary, dobry druh partyjny jak Marcin Mastalerek, który był nawet rzecznikiem Prawa i Sprawiedliwości, no mógłby na przykład w tym jakoś uczestniczyć.
E, no więc właśnie, no więc właśnie, no więc właśnie. No akurat z panem ministrem Mastalerkiem drogi naszej formacji się rozeszły bardzo wyraźnie, czego zresztą, czego zresztą pan minister Mastalerek dawał wielokrotnie, chyba nawet u pana redaktora w programie wyraz.
To boleśnie. Oj tak, tak. Znaczy on, jakoś drogi jego z prezesem się rozeszły najbardziej.
W związku z czym, no, więc trudno, nie, myślę, że raczej z Prawem i Sprawiedliwością.
Z całym PiSem.
Czego nie krytykuję, bo oczywiście ma prawo do zmiany poglądów i, i do swojej wizji, ale trudno mi sobie wyobrazić, żeby akurat jego głos miał decydować albo współdecydować w tej sprawie.